Witamy w kolejnym dniu po bardzo miłym noclegu w Pegazie.
Pegazie.
Teraz jedziemy zrealizować kolejny nasz plan, czyli udział w parkrunie w Kudowej Zdrój.
No, sekundkę.
Także do zobaczenia w późniejszych chwilach.
To chodź, to tam.
1, start!
Rozpoczął się parkrun w Kudowej Zdrój. Są to cykliczne spotkania co sobotę o godzinie 9 w całym świecie, gdzie spotykają się biegacze z różnych lokalizacji. Dzisiaj tutaj akurat byli z Gdańska, z Warszawy, my z Poznania, no i tubylcy. Bieg trwa 5 km i jest zupełnie darmowy. Leci nasz biegacz. Pierwsze kółeczko zaliczone. Parkrun w Kudowej Zdrój odbywa się w ogrodzie muzycznym w Parku Zdrojowym. Start jest stąd oddalony kawałeczek, ale meta jest przy instrumentach muzycznych. Bardzo ładne okoliczności przyrody i turystyczne. Piękne miejsce. I mamy drugie kółeczko. Brawo!
I mamy metę. Brawo!
Piąte miejsce.
Włączę. No i jesteśmy bliziutko czeskiej granicy. Kolejny nasz sąsiad na trasie, drugi. Po Niemcach. Tu już jesteśmy na czeskiej części.
Skręć w prawo. Następnie zawróć.
Rok temu tu byliśmy. Jest do obejrzenia z tego relacja. Właśnie tutaj na knedlikach.
Tu jedliśmy,
Ale mi jakoś one nie przypadły do gustu. Wyglądało, jakbym miał bułki drożdżowe.
ale pyszne były.
Już. Ale można tu jakieś zakupy porobić. Czy alkoholi, czy innych produktów, ale widzimy, że jest na razie wszystko zamknięte, więc będziemy...
To jest zamknięte.
To wyjeżdżamy. W takim razie z Czech wjeżdżamy z powrotem do Polski.
Zawróć. Następnie
Żegnamy Kudową Zdrój i zmierzamy w kierunku Bystrzycy Kłodzkiej. Po drodze miniemy wiadukt w Lewinie.
Taka ciekawostka, nie?
Ciekawostka turystyczna. I jesteśmy przy jednym z największych, najpiękniej wkomponowanych w okoliczności przyrody wiaduktów na Dolnym Śląsku, Lewin Kłodzki.
No to z dostępnych informacji, które tu są. Tu się zaparkujemy.
My wychodzimy na
No robi wrażenie, fajne. Informacje podają, że projektowane przez Włochów. I teraz gdzie?
do Bystrzycy Kłodzkiej.
Na Bystrzycę. To lecimy! Kolejna górska miejscowość, towary.
Mijamy kolejną górską miejscowość, Bystrzycę Kłodzką.
skręć w lewo.
I teraz przed nami Stronie Śląskie, Lądek Zdrój.
No, a będzie coś ciekawego, to będziemy
Jak coś tak, to pokażemy.
Za 500 metrów skręć w lewo.
nagrywać.
Przed nami masyw Śnieżnika.
No, będziemy szukać jakiegoś wiatki, punktu widokowego, czegokolwiek, żeby stanąć. Jakąś kawkę sobie zrobimy. Chwilę odpoczniemy. Cały czas pod górkę lecimy.
Popodziwiamy widoki, bo jest przepięknie.
Czyściutkie, ładne wsie.
O.
Naprawdę się przyjemnie jedzie.
I jedziemy przy samej czeskiej granicy.
Potok Bilego tam jest, nie?
Bili Potok.
To jest za... Minęliśmy co?
Teraz dojeżdżamy do Złotego Potoku. Nie, jesteśmy...
Mijamy jezioro Otmuchowskie. Jedziemy zobaczyć widok z tego wału czy nasypu. Nad morzem. Jak nad morzem. Jeszcze dzisiaj wiatr, więc nawet fale są piękne. Przy głównej drodze. A tam Czechy.
Nysa. Przejedziemy przez centrum Nysy.
Za 800 metrów na rondzie pierwszy zjazd.
I dalej w kierunku Prudnika.
Trudnik. Nie ma za wielu rzeczy, żeby pokazać. Więc ten dzień trochę uboższy jest z wrażenia.
Ale jedziemy dzielnie do przodu.
No ale jedziemy dalej. Dokładnie.
Pogoda sprzyja. Może jeszcze coś.
Celowo żeśmy wjechali do tej Nysy, bo może coś fajnego zobaczymy. Z okien samochodu chociażby. Nigdy tu nie byliśmy, więc rozeznania takiego nie mamy. No, mały postój.
Nie taki mały.
Będziemy w końcu jeść, bo nas głód wykończył już. Jesteśmy za Prudnikiem. Czas na posiłek. No, wodę na herbatkę i kawkę parzymy. A dzisiaj kuchnia. Szef kuchni poleca takie wynalazki od Knora. Makaron z szynką i carbonara z boczkiem. Będziemy testować. Wieje niemiłosiernie. Dobrze, że mamy osłonkę, bo by tu palnik nam nic nie dał, wywiałoby go. Które będziesz, Dawid, jadł?
On zje cokolwiek, ponieważ jest głodzony.
Ha, ha, ha! Takie pytanie nie padło, bo będziemy wszystko mieszać.
Właśnie.
Mieszanina. Do tego dorzucimy sobie mięsko mielone, na patelni zrobione.
Zjem wszystko, co mamusia da.
Zobaczymy, co z tego miksa wyjdzie. Widzieliście kiedyś Makłowicza w podróży?
Najpierw
<laughs> Przyspieszamy.
przysmażamy mięso mielone na patelni.
Koniecznie w zapachu smogu. To dodaje dodatkowy efekt. Czyż nie?
Dodatkowego smaka. Co nie zmienia faktu, że czarne chmury się nad nami zbierają.
To nas zaskoczy coś.
Bywa i tak. Leje. I chyba znowu skończymy na jakiejś kwaterze. A już mieliśmy taką dużą ochotę na namiot.
No, prognozy pokazują, że do Cieszyna, do którego dojedziemy, będzie lało do wieczora.
Skręć w lewo.
No, raczej
Następnie dotrzesz do miejsca docelowego.
średnio na rozbicie namiotu.
Nic już pewnie dzisiaj ciekawszego nie złapiemy, bo to był najmniej atrakcyjny jak dotąd odcinek.
Skręć w prawo.
Taki się jeszcze jeden zapowiadał od Szczecina na południe, gdzie już też za wiele nie będzie do obejrzenia.
Za 100 metrów skręć w prawo. Skręć w prawo.
Ale jutro powinno być już fajnie.
Jutro już zaczynamy Cieszyn, Ustroń, Wisłę.
Za 400 metrów skręć w prawo.
I w kierunku Zakopanego, więc
Będzie lepiej. No, jeszcze chwileczka. Niecałe 2 km. Mamy ten swój nocleg w Ustroniu. Ale pogoda widać znowu nam przeszkodziła, żeby się próbować rozbijać z namiotem. Dzisiaj kolejny raz na kwaterce. Dzisiaj już pewnie wiele nie zobaczymy. Jutro z Ustronia już przez Wisłę w kierunku Zakopanego, tak?
tak.
Milówka, Zakopane.
Mhm.
Tam już się zaczną i ciekawsze widoki i atrakcyjniejsze miejsca. No tutaj pewnie też by było pięknie, ale pogoda w górach dużo zasłania.
Ale leje.
Tylko te pierwsze szczyty widać.
Mm.
Mamy zrobione dzisiaj 337 km. Łącznie już jest 938, czyli taka 1/4 naszej wycieczki. Co nam zostało? 900 metrów do ośrodka.
Za 400 metrów skręć w lewo.
Niedaleko Wisła. Małyszogród jutro obejrzymy. No to zobaczymy, gdzie tu nas przez Booking zamawialiśmy, tak?
Tak, na Bookingu.
Na Bookingu ten nocleg znaleźliśmy.
No.
213, tak? Za 3 osoby.
Mhm.
Skręć w lewo.
No jeszcze nie tutaj w lewo i tu objazd Bremina. No to jesteśmy prawie 500 metrów
Za 400 metrów skręć w prawo.
w otoczeniu fajnym, nie?
Mhm. Niedaleko rzeki Wisła.
Wisełkę chyba przekroczymy, czy nie?
Mhm. Tak, będziemy po drugiej stronie.
Początek prawie Wisełki mamy.
No i zaraz za tym mamy ten nocleg praktycznie.
Mhm.
Za mostem. Duża ta Wisła tutaj? Czy maleństwo? Maleństwo.
Skręć w prawo. Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
Jak to się ma nazywać? Gościniec, tak?
Pod brzegiem.
Pod brzegiem jest.
Mhm.
Jakiś pomarańczowy domek. Ciekawe, gdzie tu zaparkujemy.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
I tu mamy domeczek. Okej. To do później. Dobra. Dobrze, zaznaczamy kolejny dzień. Polanicy Zdrój.
Do Bystrzycy Kłodzkiej.
Potem Bystrzyca Kłodzka. Z Bystrzycy Kłodzkiej minęliśmy Stronie, Lądek. Z Lądku na Złoty Stok. Tu krajóweczką dojechaliśmy do Otmuchowskie Jezioro, zbiorni.
Mhm.
Tam, gdzie mamy też nagranie. I stamtąd do Nysy.
Do Nysy.
Nysą potem cały czas tą krajóweczką do Prudnika.
Mhm.
Z Prudnika odbiliśmy na, to są jak Racławice?
Racławice.
Racławice.
Mhm.
Do Głubczyc. I z Głubczyc kolejne Krowiarki. Tu jakoś bokiem ten Racibórz mijaliśmy, nie?
Mhm. Tak.
Z Raciborza
Na Krzyżanowice.
na Krzyżanowice. Tu na granicę z Czechami, gdzie rozpędziliśmy się i wjechaliśmy przez pomyłkę chwilę do Czech. I potem Jastrzębie Zdrój, z Jastrzębia na Zebrzydowice i do Cieszyna.
Do Cieszyna.
I z Cieszyna tu tą eską faktycznie kawałek leciliśmy, wylądowaliśmy w Ustroniu. I tu kończymy nasz trzeci dzień.